Cześć. Tutaj kolejny odcinek Latające wyspy survival. Wodny, nie, wodny wy... Nie wiem, jakoś tak. Dobra, ja jestem Jake. Tak. I w dzisiejszym odcinku chciałbym pokopać trochę piachu, porąbać, pokopać, nie wiem. <clears throat> Wydobyć troszkę piachu, żeby zbudować sobie ten dom. To pierwsze zadanie zaliczyć, że tak powiem. E, tak, e, a zapomniałem jeszcze powiedzieć w tamtym odcinku, że to zadanie nie muszę zaliczać po kolei, żeby nic nie było, nie? Jak... Diamenty, śliczne diamenty. Niech sobie jeszcze tam leżą. Siedzą, stoją, nie wiem. E, teraz pokopię trochę y, kamienia, aby mieć z czego zrobić przyzwoite narzędzia. Y, węgla nie widziałem jeszcze. Nie wiem, to jest moje zaskoczenie. Może z drzewnego mam robić? Nie wiem. E, wiem jedno, że właśnie a propos drzewnego, to ja sobie też nakopię trochę drewna, żeby go przepalić na na, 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 na węgiel właśnie, dlatego że nie wiem, chcę najpierw zbudować domek, żeby mieć, później pójdziemy sobie po ten, po, jak to się mówi, no, ciągle brakuje mi słów, jej. Hmm. Drzewo gigant, nie będę go rozkopywał. E, ciął, to znaczy później pójdziemy po ten. Jej, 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 jej. E, po żelazo, później wydobędziemy te diamenty, może pod tymi diamentami coś jest, bo tak dziwnie, żeby tak diamenty rosły sobie. Rosły. Nie, ja po prostu gdzieś jestem tak zmęczony, jak może, jak mogą diamenty rosnąć? Gadam bzdury i głupoty. Ten odcinek może być krótszy od tamtego. Ale to zobaczymy. Wszystko zobaczymy. Nie, jestem głupi. Na deski też się da przepalać. Najwyżej przepalę na deski, bo... Matko Boska, bo jestem głupi. Bo zamiast to ten, to...
Pam, pam, pam. Trzy sobie zrobimy. Tak. Zrobimy sobie też też trzy, jak nam wystarczy. Wystarczy chyba spokojnie. I zrobię jeszcze... Nie wystarczy nam. Dobra, to nie będę robił. Ech, włożę, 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 włożę. Włożę wszystko. Oprócz tych, tych i miecza i jedzonka. Mieczu chyba. Trochę już piasku ten, ale to trudno jest. O, jak pięknie, bo muszę posadzić. Troszeczkę mi się daje, że... O, motherfucker shit. Co teraz zrobię? O, trzcina! Bynajmniej to. O matko boska. Nie spadnę z takimi kurczakami. W ogóle w tych zasadach pisało, że e, nie mogę specjalnie spadać, żeby sobie napełnić życie czy tam jedzenie. Ale jeżeli mamy trzcinę, to trochę dobrze, że tutaj spadłem. Ale jak ja się tam dostanę? Dobrze, zostawię tutaj jedną trzcinę. Tak. I po... Co dalej? Fum, fum. Tam mamy dynię. To kolejna dobra wiadomość. A, jestem parkour. A, dostanę się jakoś. Tam było gdzieś dynia. Wszystkie przecież mam te połączone mostami na razie. To bez problemu się dostanę. Ale to trochę... O! Coś miałem powiedzieć. Miałem powiedzieć chyba to, że... Yy, nie wiem co. O, jesteśmy już. Zasadzę sobie trzcinę, niech sobie rośnie. Tam zostawiłem ten jeden trzciny. A, że mam, że sobie drzewka odrastam. Tam zostawiłem to jedno trzciny, dlatego że na wszelki wypadek jakbym spadł. Tu sobie posadzimy, że tu jakiś nam urośnie. Tu. O, i chyba starczy.
Dobra. No i bierzemy się za to, co powiedziałem, a mianowicie obiecałem zakopanie. Może coś znajdziemy? Nie mam pojęcia. No właśnie, o tym myślę, żeby tu sobie o robić takie. Deszcz chyba pada. Wiecie co? Zobaczymy. O, pada deszcz. Czy w tym Minecrafcie dodano także... Naprawiono... O matko, zaraz wam powiem, bo po prostu ta, ten dźwięk mnie wnerwia. Czy naprawiono także yy, ten błąd z tą drabinką w wodzie? Ta. Trochę mnie zaskoczyło. Specjalnie drabinka... Dobra, niech leży już tam. Z nadzieją, że ten, ten błąd zostawiono, a tu tak Minecrafta. No to było tradycyjne, że się brało to mi wody nie było. Uhuhu. O. I, I tak, tam pisze, że szyb czy ze szkła. Żebym ten domek sobie zrobił. I nie pisze też, jakiej wielkości ma być, więc może być mały lub ogromny, tak? Hmm. W następnym odcinku właśnie będę robił domek. Dzisiaj z wami sobie troszkę pogadam. Może to być nudne dla was, że piasek jeszcze w wodzie jestem, się rąbię. Tak mi się wydaje, że trudniej. To może być dla was nudne. Ale ja... O, widzicie? Ale ja... Ale ja... mi to jest potrzebne. Tam murowany kominek trzeba zrobić, no to glinę też zbieramy. Aha, czyli portal też muszę zrobić. O Boziu. Czyli lawa gdzieś tu jest. Jeżeli portal muszę zrobić, to lawa powinna być. No bo jak zrobię? Czy tam mam w netherze też połączyć? Weźmiemy sobie.
Ach, ach, ach. Nie wiem ile właśnie, czy to ma być ze szkła, czy szyb. Hmm. Jak sz... Nie pamiętam. Później zobaczymy, bo jeżeli jest szyb, szyby są te mniejsze, tak? Nie pamiętam sam. Dobra. A ja zrobiłem błąd z tymi deskami. Będę musiał na deski przytapiać. Podzielimy to. A tu będę glinę. Szkło, a tam pisze szyb chyba. Zaraz zobaczymy. Poczekajcie chwilę. Zobaczymy. Hmm, tworzenie dwóch szyb, czyli jest tych dobrze, to mam... Dobra. Czyli mam ułatwione zadanie. Pam, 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 pam. Odłożę sobie tu. O, patrzcie, jeszcze tutaj mam piasek, porozdzielam go. Yy, nie wiem ile nagrywam. Ale ten odcinek będzie taki może dla was dołujący, taki wiecie. Yy, ten, ponieważ... Ponieważ tylko rąbałem ten piasek, ale chyba już coś długo nagrywam. Hmm. Wiecie co, ja zobaczę ile nagrywam i zaraz się wi- widzimy. Hej! Cześć, tu znowu ja, nagrywam jedenaście minut, ale chciałem się wam pochwalić, że mam wyczucie czasu, ponieważ gdy e, zrobiłem cięcie... E, o, dobrze. To zadzwonił do mnie kolega, od razu jak cięcie zrobiłem. Nie przypuszczałem, że zadzwoni. No zadzwonił. E, nagrywam jedenaście minut, to jeszcze troszkę sobie z wami pozamulam. Tak, bo to jest szyba. To może już zacznę powoli robić. Pam, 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 pam. Nie wiem, jakiej on ma być wielkości. Jeżeli tu na przykład byłaby... Okej.
To tą dziurę będę musiał załatać albo po prostu robię tak, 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 tak i, i tak. Oj, jak mi starczyło, fajnie. Słyszycie? Jeszcze raz kolega dzwonił. Zaraz przerwę i, i zaraz was się widzę. Już jestem, sorry was. Jeszcze kolega zapomniał mi jednej rzeczy powiedzieć i zadzwonił. Mam nadzieję, że nikt teraz nie będzie dzwonił. A oraz sobie szkła dostarczymy. Szybko ten czas leci, jak nagrywam to. Naprawdę dość szybko. Hmm, jak zwykle mi nie starczyło na czwarty. Tak, tu gdzieś będzie wejście. Dobra. Ach, właśnie w szybach tego nie lubię, że i w, szkół, w szkle, że, że, że nie wylatuje jak się zbija, ale tak powinno być dobrze. Tam Notch z jebem wymyślili to. E, dobra, to ja nie wiem ile nagrywam, już nie, nie będę sprawdzał, tylko się z wami pożegnam. To cześć, do następnego razu.